Bardzo poruszyła mnie historia Hioba. Człowieka, który był bogobojny, sprawiedliwy, był człowiekiem modlitwy, ale w ciągu jednego dnia stracił wszystko, co miał. To spotkało go przeogromne doświadczenie i cierpienie, i trud. Cała jego historia zaczyna się w niebie, gdy aniołowie przyszli do Boga i zaczęli, tam mieli z nim społeczność. Był tam też szatan, który no, oczywiście miał coś, co chciał ugrać. I Bóg zadał mu pytanie w 7 wersecie pierwszego rozdziału Księgi Hioba. Gdzie byłeś, szatanie? On mówi, a chodziłem po ziemi, tu i tam, rozglądałem się, sprawdzałem, szukałem, patrzyłem. To jest jego dzieło. On, można powiedzieć w dzisiejszych słowach, on stalkował ludzi. Nie po to, żeby im pomóc, nie po to, żeby błogosławić, ale po to, żeby zniszczyć. Szuka problemów. Szuka kogo by tu doświadczyć. Biblia nam mówi, że on chodzi jak lew ryczący, szukając kogo by tu pożreć. W Jana 10:10 nawet jest powiedziane, że on chodzi, jego celem jest to, żeby kraść, zarzynać i wytracać. I on zobaczył tam Hioba. I Bóg mówi, a widziałeś mojego sługę Hioba. Zobacz, jaki jest sprawiedliwy, bogobojny. A szatan mówi, aj, tak. On idzie za tobą, bo go błogosławisz. Jemu nie zależy na tobie, tylko na tych błogosławieństwach, bo coś chce od ciebie. Daj mi go na jeden dzień, a pokażę ci, co naprawdę jest w jego sercu. I szatan bierze się za Hioba. Hiob obudzi się rano i nagle dostaje wiadomość jedną, gorszą od drugiej. Zaczyna tracić wszystko. Cały swój majątek, wszystko się sypie. A potem dostaje tą najgorszą wiadomość, że jego dzieci zginęły. No, dla rodzica nie może chyba być gorszej wiadomości niż stracenie swojego dziecka. Wiecie, nawet tak ostatnio myślałem, gdy tracisz ojca albo matkę, to jest takie słowo, które to opisuje i mówi, że jesteś sierotą. Gdy tracisz męża albo żonę, to jest takie słowo, które mu opisuje to i mówi, że jesteś wdowcem, wdową. Ale chyba nie ma słowa, które opisuje to, gdy tracisz swoje dziecko. Może właśnie dlatego, że żadne słowo nie jest w stanie wyrazić tego bólu i cierpienia. I Hiob tego doświadczył. I można powiedzieć, no, miałby wszelkie prawo do tego, żeby teraz odwrócić się od Boga, obrazić się na Boga, uciec od Niego. Tak wiele osób robi, gdy spotykają ich doświadczenia i prześladowania. Ja znam takie osoby, które mówią, że z powodu tego, co ich spotkało, stracili wiarę.
Ale Hiob, czy stracił wiarę? Czy odsunął się od Boga? W pierwszym rozdziale, wersecie od 20 do 22 czytamy, że Hiob powstał, gdy o tym wszystkim się dowiedział, rozdarł szaty swoje, ogolił głowę, potem padł na ziemię i oddał pokłon. I rzekł: nagi wyszedłem z łona matki mojej i nagi stąd odejdę. Pan dał, Pan wziął, ale niech imię Pańskie będzie błogosławione. Hiob nie odwrócił się od Boga, nie uciekł od Boga, nie obraził się na Niego, ale zbliżył się do Boga. Przylgnął do Niego. Nawet żona Hioba mówiła: przeklnij Boga i umrzyj. Ale Hiob jej nie posłuchał, nie umarł i nie przeklął Boga, bo lgnął do Boga, zbliżył się do Niego. Wiecie, gdy spotkają nas doświadczenia, próby, cierpienia, przyjdzie szatan. Ale pośle też ludzi, którzy będą mówić: a daj sobie spokój z tym Bogiem, odpuść sobie. Nie warto za Nim iść. Uciekaj od Niego jak najdalej się da. Zobacz, co się dzieje w twoim życiu. Wiecie, nie róbmy tego błędu, bo zróbmy raczej to, co zrobił Hiob. Zbliżmy się do Boga, bo Bóg był z Hiobem w tych wszystkich trudnych chwilach. Hiob na sam koniec swojego tego doświadczenia, tej próby powiedział: Boże, kiedyś to ze słyszenia o Tobie wiedziałem, ale teraz poznałem Cię, moje oko Cię ujrzało, teraz wiem, kim jesteś naprawdę, bo Bóg był z nim. To Boża obecność pomaga nam przejść przez te wszystkie próby i cierpienia. Dlatego cokolwiek by się nie działo w naszym życiu albo w życiu naszych bliskich, zachęcajmy siebie, zachęcajmy naszych bliskich do tego, żeby zbliżać się do Boga, lgnąć do Boga i bez względu na to, co się dzieje, może Mu zaufać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.